Wielu z Was już doświadczyło relacji z narcyzem. Psycholodzy puś mówią, żeby uciekać, uciekać jak najszybciej, ale wiemy, że życie nie jest idealne i zdarzają się mm, różne sytuacje, kiedy nie można uciec bardzo szybko, kiedy trzeba się przygotować i, i tutaj tak tam trzeba wiedzieć, jakie metody, techniki i strategie działają na przetrwanie obok narcyza. Dziś podzielę się z Wami moim własnym doświadczeniem, lifehackiem. Jak zneutralizować patat narcyza, jak go całkowicie rozłożyć, jak stać się silną kobietą dzięki tym relacjom. Jestem z Wami psycholog Yuliia Latunenko, a moja kotka Carmen dzisiaj nam pomaga. Od osiemnastu lat pomagam ludziom rozwiązywać ich własne wewnętrzne problemy i również pracuję jako terapeuta gestalt, zorientowany na ciało i egzystencjalnie. Przejdźmy więc do naszego tematu. Zanim zaczniemy, poproszę Was o subskrypcję mojego kanału, ponieważ postawiłam sobie cel do nowego roku. pięć tysięcy subskrybentów. Dajcie lajka i komentujcie. Jeśli nie macie nic do powiedzenia, możecie po prostu dodać emotikonę, więc ruszamy dalej. Od razu uprzedzam, że strategia i technika, którą dziś um, Wam przedstawię, może być używana tylko przez te kobiety, które znajdą w sobie wewnętrzną odwagę stanąć przeciwko tak narcyzowi. Dla przestraszonych, bardzo nieśmiałych, delikatnych kobiet, które są mocno zależne od swojego partnera narcyza. Ta technika może być niebezpieczna, może się taka wydawać, ale wiem, że kobiety, nawet delikatne, nawet bardzo nieśmiałe, ofiarne, czasami dochodzą do swojego własnego krańca, tu do swojej granicy tutaj i stają się takimi wiedźmami. O tym dzisiaj porozmawiamy. Podzielę się trochę swoim własnym doświadczeniem, jak to zrobić. Jeśli jeszcze nie wiecie, to narcyzi są bardzo tchórzliwi, tacy, przepraszam za niecenzuralne te słownictwo, są takimi tchórzami, chłopcami, którzy bardzo boją się tych, którzy są silniejsi od nich. Dlatego w więzieniu narcyzi Wyglądają jak takie puszyste zajączki, które wychodzą przedterminowo, ponieważ przestrzegają wszystkich zasad. Oni podporządkowują się tym, którzy są silniejsi. Nawet oni tam, tam są. Mniam, przechodzą przez pewne upokorzenie, ponieważ życie narcyza jest jak życie w więzieniu. Kto ma silniejszy, ten ma rację. Dlatego agresja jest bardzo ważną częścią e, osobowości kobiety, która pomoże jej się obronić. Nie grać więcej w gry i scenariusze narcyzów, ale stawić narcyzowi opór. Pewnie wiecie, że narcyzi patrzą na swoich partnerów i otoczenie jak na przedmiot. Nie biorą pod uwagę, że macie swoje potrzeby, swoje uczucia. Patrzą na partnera jak na zasób, który mogą wykorzystać dla a narcyza. Ciało kobiety, jej uroda, jej inteligencja, jej pieniądze, jej piękny głos, jej jakieś szczególne umiejętności, to wszystko jego osiągnięcia, to wszystko jego zasób. Dodam jeszcze, że narcyz patrzy na swojego partnera i widzi go nie jako trójwymiarowego, ale płaskiego, jak rysunek. On mm, jakby postrzega swojego partnera jako bohatera lub postać z jakiejś kreskówki lub plasio narysowanego na kartce papieru, płaskiego. Dlatego uważa, że może coś dorysować na tym rysunku albo coś wymazać, przekreślić, skreślić albo zgnieść i wyrzucić ten kawałek papieru do kosza, bo nie dostrzega w was człowieka, nie uznaje w was osoby z własnymi granicami, uczuciami i potrzebami. Jesteście tym, co powinno służyć jako narzędzie jego potrzeb, jego uczuć. Kiedy e, wasz narcyz zaczyna was deprecjonować, bawić się swoimi patologicznymi, obrzydliwymi scenariuszami, deprecjonowaniem lub poniżaniem was, albo manipuluje, albo przedstawia swoje obrzydliwe interpretacje waszego zachowania i zmusza was do usprawiedliwiania się, albo w ogóle na was krzyczy. Wy nie Robicie tak. Jak zawsze nie idziecie płakać, nie usprawiedliwiacie się, nie udowadniacie mu czegoś, ale odzwierciedlacie mu jego e, obrzydliwe zachowanie. Za waszą agresywność narcyz będzie was tylko bardziej szanować. Odzwierciedlanie to strategia, technika, która wprawia narcyza w osłupienie, ponieważ to jest nieoczekiwana. On w ogóle nie spodziewa się, że ofiara może stać się agresorem. Odzwierciedlanie to siedem, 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 siedem. Powtarzanie te, te, tych działań, które narcyz stosował wobec was. Jesteście jakby falą zwrotną, takim zwrotnym odpowiedzią. To jest ten rodzaj informacji zwrotnej, którą mu przekazujesz i okazujesz poprzez swoje słowa i zachowanie wszystko to, co on robił wobec was. Narcyz jakby się poprawia, jakby odzyskuje swoją zdolność do relacji po tym, jak wy odzwierciedlacie, mutacie mu jego zachowanie. Teraz podam wam przykłady, jak to było w moim życiu, jak intuicyjnie to robiłam w relacjach z moimi narcyzami. Było ich u mnie kilka, niestety, ale zanim wam o tym opowiem, przypomnę, że możecie wesprzeć mój kanał polubieniem, subskrypcją, jeśli jeszcze nie subskrybowaliście. I wyznaczmy sobie cel na moim do kanale psychologicznym, aby osiągnąć pięć tysięcy subskrybentów do nowego roku. Zróbmy to razem. A więc w moich pierwszych związkach, kiedy minęło jak jeden dzień dziesięć lat, po prostu straciłam kontrolę i przypomnę wam, że byłam materialnie zależna od swojego partnera. Zamiast dalej płakać i cierpieć, zaczęłam robić to samo, co on robił w stosunku do mnie. A więc on wraca z pracy, otwiera drzwi. Wcześniej chowaliśmy się z synem w osobnym pokoju, aby nie stykać się z nim i nie otrzymywać tego upokorzenia, jego krzyków niszczących wypowiedzi w stosunku do mnie i do syna. A zaczęłam go atakować. Pierwsza, czyli on przychodzi, a ja zaczynam go po prostu trollować. On jest w szoku. Zamiast kontynuować, jak zawsze zatrzymywał się, zawieszał. Jego komputer coś dobrze nie mógł przetworzyć tego błędu oprogramowania. Próbował czasami to odpowiadać i krzyczeć w odpowiedzi, ale stawałam się jeszcze bardziej toksyczna. I mówiłam mu, o, gdzie ty jak baba? O, rozpuściłeś smarki, no, płacz jeszcze, no, dawaj, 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 opowiedz, jaki jesteś obrzydliwy, dawaj, pokrzycz, o, jak pięknie krzyczysz. A łezki byś nie puścił, a smarki, dawaj, ja ci wytrę smarki.
Taką toksyczną się stawałam i pokazywałam mu całą tę obrzydliwość, którą on okazywał wobec mnie. Stosował wobec mnie przez całe po dziesięć lat naszego wspólnego życia. Takie moje metody zadziałały zaskakująco dobrze i zrozumiałam, że to działa. I, I zazwyczaj nie chciałam żyć całe życie, próbując stać się kimś, kim ja nie byłam, ale jak powiedziała jedna z moich dawnych klientek, od narcyza można uciec tylko do narcyza, dlatego jeśli już biec, to trzeba biec do samotnego życia. Dlatego do, po relacjach z narcyzem zazwyczaj trafiałam w relacje z nowym narcyzem, a potem z kolejnym narcyzem. Takie jest moje życie. Może tak miało być, żebym dobrze rozumiała się na tym temacie. I w kolejnych relacjach, gdzie narcyz był bardzo toksyczny i próbował mnie kontrolować, przywłaszczać sobie moje życie, mój czas, moją wolę, moją wolność. Cały czas dzwonił i próbował zmusić mnie, żebym raportowała mu, gdzie jestem, z kim jestem, co robię. Dlatego w niektóre specjalne dni, kiedy byłam wolna na tamte, robiłam to samo. Co trzy minuty dzwoniłam do niego i pytałam, gdzie jesteś, z kim jesteś, co robisz, dlaczego cię tu nie ma. Czyli odzwierciedlałam jego zachowanie i to go przerażało. I kiedy się rozstawaliśmy, mówiłam, spójrz, co robiłeś w związku, spójrz, jak próbowałeś zatruć moje życie. A on mi mówił, a ty nie pozwoliłaś mi tego zrobić? Trzeci epizod, który chcę przytoczyć jako przykład z narcyzem, to już nie były relacje osobiste, ale zawodowe. Był taki epizod, kiedy poznałam producenta i my przygotowywaliśmy wspólny film, który wciąż jest zawieszony. Producent powiedział, że ten film jednak powstanie i kiedy siedzieliśmy z nim w restauracji i piliśmy wino, on miał wtedy siedemdziesiąt lat, miał wtedy sześćdziesiąt pięć lat. Taki dziadek. Powiedział mi, że czasami, gdy na ciebie patrzę, jesteś piękna, a czasami nie, nie bardzo. Postawiłam kieliszek na stole, otworzyłam swoją torebkę, wyjęłam puder, otworzyłam lusterko, obróciłam je w jego stronę i powiedziałam: spójrz, dziwaku, jaki jesteś piękny, łysy, stary, odrażający.
I co myślicie? Tak, Pola, byłam od niego zależna, od jego decyzji i szantażował mnie, że filmu nie będzie, jeśli coś tam zrobię, to będzie... Cóż, chciał, żebym postępowała tak, jak on chciał, a ja nie postępowałam w ten sposób. Byłam odważna i byłam nawet gotowa stracić, wiele stracić. Na to powiedział mi dziwną rzecz, ale kiedy byłem młody, byłem piękny. Nie wiem, kiedy byłeś młody, ale teraz jesteś odrażający i to, co mówisz, też jest odrażające. Nie obchodzi cię, jak wyglądam? Bo mam z tobą tylko relacje zawodowe. I teraz po prostu omawiamy relacje zawodowe. Takie granice ustawiłam, a on mi na koniec powiedział, wiesz, film jednak będzie z tobą, ponieważ ty nie bałaś się, stawiłaś opór. Mi nie. Zrobiłaś tego, co robią wszystkie kobiety, kiedy są szantażowane. On dobrze rozumiał, co robi. Więc mówię, że to tak odbicie dla odważnej kobiety to droga, kiedy może zyskać znacznie więcej niż myśli. Ona myśli, że może stracić, ale może bardzo dużo zyskać dzięki takiemu zachowaniu. Więc pierwsze, co musisz zrobić, to pozbyć się swojego strachu. Twój strach to twój wróg. Narcyz to jak zwierzę. Wyczuwa zapach twojego adrenaliny. On wyczuwa twój strach, utratę jego lub jakichś dóbr materialnych i zaczyna tym manipulować, strasząc cię. Ale kiedy ofiara zaczyna odzwierciedlać, już pozbyła się tego strachu i dla, dla narcyza to ma to sygnał. Nie boją się mnie, coś poszło zupełnie nie tak, jak oczekiwałem. I zawiesza się nasz jak zepsuty komputer, jak błąd w programie, który występuje w jego mózgu. To znaczy w ten sposób możecie na jakiś czas zatrzymać narcyza i radzę wam zawsze pamiętać, że on się zatrzymuje, ale to jest tymczasowe. A oto mój Lukas już przyszedł. Tymczasem on przywróci swoje toksyczne zachowanie w relacjach z wami, więc będziecie musieli cały czas być na baczności, cały czas żyć w napięciu, a to jest bardzo szkodliwe dla waszego zdrowia. Ale jak doświadczenie bycia agresywną i umiejętność obrony siebie to bardzo przydatne doświadczenie. I jest to doświadczenie do waszego rozwoju. Powinniście wiedzieć w swoim życiu, że jeśli nadarzy się taka okazja, będziecie w stanie się obronić przed kimkolwiek. Będziecie mogli powiedzieć stop, pokażę ci, jak obrzydliwie wyglądasz. Będę w stanie cię zatrzymać. W to trzeba po prostu święcie wierzyć i Być w tym odważnym. To znaczy, że będziecie musieli wydobyć z siebie taką wewnętrzną wiedźmę, taki archetyp wiedźmy, który powinien być w każdej kobiecie. Mamy wiele archetypów, mogę o tym opowiedzieć, jeśli to interesujące. Dajcie mi znać pod tym filmem o archetypach kobiecych i jak z nimi pracować. Ale dzisiaj nie o tym. Ten archetyp wiedźmy jest bardzo, bardzo ważny dla kobiety. Ta wiedźma, mm, którą wydobywacie, która pokazuje narcyzowi całą jego, odrażającą teraz istotę i on patrzy na was, widzi siebie i wpada w szok z powodu tego kontaktu ze swoją godną częścią. I to dla niego wygląda w ten sposób, że kreskówka oglądał jakąś swoją kreskówkę, którą wyreżyserował. Napisał scenariusz do tej kreskówki i siedzi i patrzy na to płaskiego, tak, bohatera w telewizorze. I w pewnym momencie z tego telewizora wysuwa się taka prawdziwa ręka bohatera, postaci z kreskówki, yy, którą narysował, i po prostu uderza go pięścią w głowę. I to prowadzi do zawieszenia programu, wprawia go podczas w osłupienie. Taka technika może nawet doprowadzić do tego, że narcyz ze swojego wielkiego bieguna może spaść do swojego najniższego zerowego stanu, kiedy jego samoocena spadnie i on będzie czuł, że obok silnej kobiety nie może jej złamać i zacznie nawet się płaszczyć. To cukrowe show to ten etap, kiedy stracił kobietę, kiedy ona pokazała mu swoją agresję, on spada do tego zera swojego yy, i zaczyna już tam leżeć na podłodze i szlochać i płakać. Nie opuszczaj mnie, no przecież wiecie, wszystkie te takie, będę już inny, poprawię swoje zachowanie. Teraz tylko teraz, teraz uwierz, teraz wszystko będzie inaczej. Nic, że już pięć, sześć razy to samo mówiłeś i nic się nie zmieniło. Inaczej, wszystko się powtarza i powtarza, dlatego to odzwierciedlenie może prowadzić do tego, że narcyzm będzie się nawet przed wami płaszczyć. Ale nie wierzcie temu, jak tylko się zrelaksujecie. Wszystko wróci. Dlatego pracujcie, zyskujcie czas, pracujcie z psychologiem nad sobą, abyście się nie bali. Strach to wróg.
w związkach. Ogólnie wchodzić w związek ze strachem to po prostu podpisać się pod własnym cierpieniem. Dopóki boicie się swojej bezradności, utraty zewnętrznego wsparcia, będziecie wchodzić w relacje z narcyzem raz za razem. Będziecie stosować tę technikę, będziecie znosić ciosy, napięcie, będziecie chorować. Dlatego używajcie tej strategii jako tymczasowego środka, aby zdobyć jakiś zawód, nauczyć się zarabiać samodzielnie, ale to jest taka technika, nie na całe życie. Po prostu mm, się wyczerpiecie. To wszystko. Przypominam, że czekam na Wasze subskrypcje, na Waszą pomoc, aby do nowego roku mieć pięć tysięcy subskrybentów. To nie jest tak dużo, ale dla mnie będzie to nasza mała wygrana.